Siemanko, z tej strony Rafał z VIPInformatique. Dzisiaj pokażę Wam, jak w kilku prostych krokach rozkręcić Waszego komputerowego przyjaciela do granic możliwości. Nieważne, czy katujecie go w grach, zapędzacie do roboty, czy oglądacie na nim seriale, te triki pomogą Wam wycisnąć z niego ostatnie soki. Dobra, koniec gadania, bierzemy się za robotę. Pierwszy krok do przywrócenia blasku naszemu cyfrowemu kompanowi to zrobienie mu gruntownego remontu, a raczej porządków. To jak wiosenne sprzątanie, ale w wersji cyfrowej. Bo wiecie, jak to jest, jak w domu, tak i na dysku komputera z czasem robi się niezły bałagan. Pliki się mnożą, a my często zapominamy, co gdzie jest. Stare papiery, zapomniane programy, fotki z wakacji, o których wolelibyśmy zapomnieć, to wszystko z kolei zajmuje miejsce i zamula system jak pierogi po świętach. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, ile niepotrzebnych rzeczy gromadzimy. Na szczęście pozbycie się tego badziewia to łatwizna. Wystarczy trochę cierpliwości i odpowiednie narzędzia. W Windowsie mamy takie fajne narzędzie do czyszczenia dysku. Wystarczy wpisać czyszczenie dysku w lupkę i iść za instrukcjami. To proste i skuteczne rozwiązanie. A jak chcecie zrobić porządek na całego, to polecam darmowy programik CC Cleaner. Jest bardzo intuicyjny i łatwy w obsłudze. To narzędzie to już prawdziwy kombajn do czyszczenia. Usuwa ciasteczka, historię przeglądania, a nawet naprawia błędy w rejestrze. Dzięki niemu nasz komputer będzie działał sprawniej. Pamiętajcie tylko, żeby przed użyciem CC Cleanera zrobić kopię zapasową ważnych danych, tak na wszelki wypadek. Bezpieczeństwo przede wszystkim. No dobra, dysk mamy ogarnięty, to teraz czas na programy, których już nie używamy. Często zapominamy o nich, a one tylko zajmują miejsce. Wiele z nich instaluje się po cichu i odpala się razem z systemem, zamulając go niemiłosiernie. To one są często winowajcami spowolnienia. Żeby je wytropić, wchodzimy w panel sterowania, tam lista programów i po prostu usuwamy to, co nam niepotrzebne. To proste, a efekty są natychmiastowe. Po tych zabiegach nasz komputer powinien już śmigać jak nowy. Zauważycie różnicę w jego działaniu od razu. Ale to dopiero początek naszej przygody z optymalizacją. W kolejnym rozdziale weźmiemy się za ustawienia systemowe, żeby wycisnąć z naszego blaszaka jeszcze więcej mocy. Będzie jeszcze lepiej. Po gruntownej detoksykacji naszego dysku czas zająć się sercem naszego komputera, czyli systemem operacyjnym. To on jest mózgiem całej operacji i jak jest źle skonfigurowany, to cała maszyna się krztusi. Najczęstszy błąd to odpalanie miliona programów razem z systemem. Każdy z nich żre zasoby jak szalony, nawet jak go nie używamy. Ale spokojnie, da się to ogarnąć. Wpisujemy msconfig w lupkę i odpalamy konfigurację systemu.
W zakładce Uruchamianie mamy listę wszystkich programów, które startują z systemem. Odznaczamy te, których nie potrzebujemy i już mamy szybszy start i więcej mocy dla innych programów. Kolejny krok to wyłączenie zbędnych usług systemowych. Usługi to takie programy, które działają w tle i robią różne rzeczy. Niektóre są niezbędne, ale wiele z nich to dla nas zbędny balast. Żeby nimi pokierować, wpisujemy Services MSC w lupkę i odpalamy usługi. Tu mamy listę wszystkich usług z opisami. Zanim coś wyłączymy, upewnijmy się, że wiemy, co robimy, żeby nie zepsuć systemu. Oprócz programów i usług, warto też ustawić odpowiednie opcje zasilania. W panelu sterowania, w opcjach zasilania, wybieramy plan, który nam pasuje. Dla większości będzie to zrównoważony albo oszczędzanie energii. No i w kolejnym rozdziale zajmiemy się aktualizacją oprogramowania, bo to klucz do bezpieczeństwa i wydajności. Wyobraźcie sobie, że wasz komputer to taki fajny samochód. Regularnie wymieniacie olej, filtry, patrzycie na opony. Wszystko, żeby jeździł długo i bez awarii. To samo z oprogramowaniem. System i programy też potrzebują aktualizacji, żeby działać jak należy i żeby nas nie złapali jacyś hakerzy. Aktualizacje Windowsa to nie tylko kosmetyka. To przede wszystkim łatanie dziur, które mogą prowadzić do zwiechów, problemów z wydajnością, a nawet kradzieży danych. Dlatego tak ważne jest, żeby regularnie instalować aktualizacje. Windows 10 robi to zazwyczaj sam, ale warto od czasu do czasu sprawdzić, czy wszystko gra. Oprócz systemu ważne są też sterowniki. Sterowniki to takie małe programiki, które pozwalają systemowi gadać z podzespołami komputera, takimi jak karta graficzna, dźwiękowa, drukarka itd. Stare sterowniki to proszenie się o kłopoty, więc lepiej je aktualizować. Można to zrobić na kilka sposobów, najprościej przez menadżera urządzeń w panelu sterowania. Wybieramy urządzenie, system sam szuka sterownika i go instaluje. Pamiętajcie, aktualizacje to inwestycja w bezpieczeństwo i wydajność. W kolejnym rozdziale zajmiemy się konserwacją sprzętu, czyli tym, co siedzi w środku naszego blaszaka. Do tej pory gadaliśmy o oprogramowaniu, ale nie zapominajmy, że komputer to nie tylko system i programy. To też skomplikowana elektronika, która lubi, jak się o nią dba. Tak jak dbamy o porządek w domu, tak samo powinniśmy dbać o czystość w komputerze. Kurz, sierść od pupila, okruszki, to wszystko ląduje w środku, blokuje przepływ powietrza i przegrzewa podzespoły. Dlatego regularne czyszczenie to podstawa. Wystarczy raz na parę miesięcy otworzyć obudowę, oczywiście po odłączeniu od prądu, i delikatnie usunąć kurz sprężonym powietrzem albo odkurzaczem z małą mocą.
Zwróćcie uwagę na radiator i wentylator na procesorze, bo tam kurz lubi się zbierać najbardziej. Jak macie starszy komputer, to warto pomyśleć o wymianie pasty termoprzewodzącej na procesorze, bo z czasem wysycha i gorzej odprowadza ciepło. Kolejna rzecz to dysk twardy. Jeśli macie HDD, to warto zrobić defragmentację, żeby dane były poukładane, a dysk działał szybciej. Defragmentację można zrobić w Windowsie albo programem Defraggler, który ma więcej opcji. A jak chcecie mieć najszybszy komputer pod słońcem, to zainwestujcie w dysk SSD. SSD jest kilka razy szybszy od HDD, system startuje w kilka sekund, a programy i gry otwierają się błyskawicznie. Pamiętajcie, dbając o sprzęt, dbacie o długowieczność i wydajność waszego komputera. W kolejnym, ostatnim już rozdziale pokażę Wam kilka dodatkowych narzędzi, które pomogą utrzymać Wasz komputer w dobrej kondycji. Pamiętajcie, że regularna konserwacja to nie tylko czyszczenie, ale także aktualizowanie oprogramowania i sterowników. Dzięki temu Wasz komputer będzie działał sprawnie i bezpiecznie przez długi czas. Dbajcie o swoje urządzenia, a one odwdzięczą się niezawodnością i wydajnością. No i dotarliśmy do końca naszej przygody z optymalizacją. Usunęliśmy śmieci, ustawiliśmy system, zaktualizowaliśmy oprogramowanie i wyczyściliśmy komputer, co już samo w sobie przyniosło znaczną poprawę. Teraz czas na wisienkę na torcie. Narzędzia, które pomogą utrzymać komputer w formie i wycisnąć z niego ostatnie konie mechaniczne, zapewniając optymalną wydajność. Programów do optymalizacji jest cała masa, ale ja skupię się na kilku sprawdzonych i darmowych, które naprawdę warto znać. Pierwszy to CCleaner, o którym już wspominałem wcześniej. Oprócz czyszczenia dysku, CCleaner potrafi też naprawić błędy w rejestrze, co przyspiesza działanie systemu i poprawia jego stabilność. Kolejny przydatny program to Defraggler, o którym też już słyszeliście. Defraggler to program do defragmentacji dysku, który układa dane na HDD i przyspiesza jego działanie, co jest szczególnie ważne dla starszych dysków. Jak macie HDD, to defragmentacja to obowiązek, który nie można zaniedbać. Do patrzenia na temperaturę podzespołów polecam program HW Monitor. HW Monitor pokazuje na bieżąco temperaturę procesora, karty graficznej, dysku i innych podzespołów, co pozwala na monitorowanie stanu komputera. Możemy dzięki temu kontrolować, czy komputer się nie przegrzewa i w razie czego zareagować, na przykład czyszcząc go w środku, co jest kluczowe dla jego długowieczności. Ostatni program, o którym muszę wspomnieć, to AdwCleaner. AdwCleaner to pogromca adware, czyli wkurzających reklam, które często instalują się razem z innymi programami, spowalniając komputer.
Adware zamula komputer, wyświetla irytujące reklamy, a nawet może być niebezpieczne dla naszych danych. A DEF Cleaner pomoże się go pozbyć szybko i skutecznie, przywracając komputerowi dawną sprawność. Pamiętajcie, narzędzia to tylko narzędzia. Nie zastąpią one zdrowego rozsądku i podstawowej wiedzy o komputerach, które są niezbędne do utrzymania sprzętu w dobrej kondycji.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że te 5 prostych kroków pomoże Wam ożywić Wasze komputery i cieszyć się ich pełną mocą. Pamiętajcie, regularna konserwacja i dbanie o system to klucz do długiej i bezproblemowej pracy. Jak macie jakieś pytania albo pomysły na kolejne filmy, to piszcie śmiało w komentarzach. A jak chcecie być na bieżąco z nowymi poradami i tutorialami, to subskrybujcie kanał VIPInformatique i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Do zobaczenia.